I na kroczek się ten przestawiamy, nie?
Słucham?
Tak na pół kroku się przestawiamy do tych mikrofonów, nie? Jak skończysz.
Chyba oni, no jak chcesz. Okay. Szanowni Państwo, jesteśmy tutaj dzisiaj, żeby mówić o kosztach błędnego zarządzania pandemią przez rząd Prawa i Sprawiedliwości. Wszyscy wiemy, jak wygląda sytuacja generalna. Poprzez błędną politykę zdrowotną mieliśmy setki tysięcy nadmiarowych zgonów. Poprzez politykę lockdownów i druku pustego pieniądza mamy w tym momencie najwyższą w historii trzeciej RP inflację i powszechne zubożenie społeczeństwa polskiego. Natomiast w czasie pandemii powstało też szereg szczegółowych projektów, które Prawo i Sprawiedliwość marnowało, wyrzucało w błoto miliardy pieniędzy polskich podatników. Dzisiaj będziemy interweniować w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów w sprawie programu Polskie Szwalnie. To jest program, który został ogłoszony z wielką pompą w kwietniu 2020 roku pod patronatem prezydenta Andrzeja Dudy z udziałem ministra Emilewicz i udziałem pana Cezariusza Lesisza, prezesa Agencji Rozwoju Przemysłu. To jest projekt, w którym Prawo i Sprawiedliwość wymyśliło sobie, że za w sumie ponad 313 milionów złotych z pieniędzy polskich podatników kupi maseczki. Jak to się skończyło, dowiadujemy się z raportu kontrolnego Najwyższej Izby Kontroli, który ukazał się parę dni temu. Okazuje się, że w 10 z 13 umów nie wiadomo kto, kiedy i na podstawie jakich kryteriów podjął decyzję o wydatkowaniu milionów złotych z kieszeni polskich podatników. Dowiadujemy się od Najwyższej Izby Kontroli, że kontrola jakości sprowadzała się do sprawdzenia rozmiaru maseczek i sposobu mocowania tych tam tasiemek, prawda, mocujących. Nie sprawdzano innych kwestii, które były zawarte w umowach. Program nazywał się Polskie Szwalnie, a nie wiadomo, czy to polskie szwalnie produkowały te maseczki. Proszę sobie wyobrazić, że urzędnicy ARP dowiedzieli się od kontrolerów NIK-u, że na podstawie jednej z umowy zamiast maseczek medycznych otrzymali maseczki niemedyczne, po czym się głupio tłumaczyli, że to był jakiś błąd pisarski. Szanowni Państwo, mówimy o wydatkowaniu ponad 300 milionów złotych z kieszeni polskich podatników i nie wiemy, w jaki sposób te umowy zostały zawarte, ani przez kogo, kto jest za nie odpowiedzialny. Najlepszą historią jest historia budowy fabryki W Stalowej Woli. To miała być fabryka, która miała produkować dziesiątki, miliony maseczek i zalać nie tylko rynek polski, ale rynek europejski. Szanowni Państwo, nie została tam wyprodukowana ani jedna maseczka, natomiast zakupiono 9 linii produkcyjnych, podobno w Chinach. Zakupiono podobno, to dowiadujemy się ze śledztw dziennikarskich, mnóstwo nienadającego się materiału. Nasze pytanie jest takie, kto podjął tutaj decyzję na zmarnowanie dziesiątków milionów z kieszeni polskich podatników i kto za to odpowie. Zadajemy dzisiaj kilkanaście szczegółowych pytań dotyczących przede wszystkim transparentności wydatkowania pieniędzy polskich podatników. Chcemy wiedzieć, kto, kiedy, na podstawie jakich kryteriów podejmował decyzję. Chcemy znać wartość każdej z umów. Nie akceptujemy zasłaniania się przez ARP tajemnicą przedsiębiorstwa. Konfederacja stoi na gruncie jawności i transparentności wydatków publicznych. Polacy mają prawo wiedzieć, jak każdy złoty z ich ciężko zarobionych pieniędzy jest wydawany. Przekazuję głos koledze Urbaniakowi.
Dzień dobry, szanowni państwo. Te maseczki, ten temat polskich szwalni to jest jedna z rzeczy, które wychodzą dzisiaj na jaw. To jest rzecz absurdalna, że tak zostały skonstruowane te umowy, ale niestety to dalej może być drobna sprawa. Drobna sprawa w związku z tym, jak polski rząd wydatkował pieniądze na szczepionki przeciwko COVID-19, a wiemy, że były to miliardy złotych i dopiero niedawno Komisja Europejska łaskawie zgodziła się na to, żeby polski rząd mógł w ogóle negocjować, renegocjować umowy z na przykład Pfizerem, w których już nie zamawiałby nowych szczepionek, bo inaczej, jeśli ta firma na przykład nie zgodzi się na jakąkolwiek renegocjację, no to będziemy skazani na ogromne, wielomilionowe, jak nie miliardowe kary za niewywiązywanie się z umowy. Tak załatwił nas rząd Mateusza Morawieckiego, że wszyscy Polacy będą składać się na to, by zapłacić za produkty, których nikt teraz nie używa, których zostało zamówionych za dużo i de facto nikt nie weryfikował tego, ile tych szczepionek w Polsce faktycznie będzie zużytych, czyli ile w ogóle będzie ich potrzebne. No bo widzimy, że są zamówione dodatkowe, które po prostu w większości zostaną pewnie zutylizowane. Polskie społeczeństwo zapłaci za to 6 miliardów złotych. 6 miliardów złotych może zostać po prostu wydane bez celu, wydane tylko dlatego, że rząd Mateusza Morawieckiego gdzieś tam w salonach brukselskich czy innym Davos zgodził się na taką, a nie inną politykę, zgodził się na takie, a nie inne umowy i ktoś na tym zarabia bajońskie sumy. Pytanie, kto poza Pfizerem?
My składaliśmy też zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa przez ministra Niedzielskiego, ale właśnie w kwestii zarządzania całym kryzysem covidowym, w kwestii zarządzania pieniędzmi podatników. No i widzimy, że w NFZ-cie dalej są kolejki po wiele miesięcy do specjalistów, że wielu Polaków w trakcie tego kryzysu covidowego, który w części został spotęgowany właśnie przez nasz rząd, że wielu Polaków nie mogło dostać się do lekarzy, wielu Polaków, nie wiemy dzisiaj ilu, przez to mogło stracić życie. To mogły być tysiące ludzi, mogły być dziesiątki tysięcy ludzi, ale nikt nie chce w tym rządzie tego zweryfikować. Niestety Zbigniew Ziobro i jego prokuratura nie chcą się tymi sprawami zająć, nie chcą tego rozwiązać. Widzimy, że tutaj ręka rękę myje i my jako Konfederacja jesteśmy chyba dzisiaj jedyną partią, która w ogóle o to jeszcze pyta. Ta koalicja covidowa, która działała już od marca 2020 roku, chce, by takie sprawy nie były wyjaśniane. My chcemy zawalczyć o interes Polaków, chcemy zawalczyć o to, żeby Polacy mogli być państwem, w którym każda złotówka jest jawnie wydawana, by Polacy wiedzieli, na co idą ich podatki. I dlatego też interweniujemy dzisiaj w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, dlatego składamy pytania, bo to jest najszybsza droga do tego, żeby w ogóle Polacy mogli się czegoś na ten temat dowiedzieć. Dziękuję. Czy są pytania?
Bardzo Państwu dziękujemy.
Dziękujemy.